Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie, jak widzicie, spotykamy się na mojej wersalce, a to mamy filterek od użytkownika Suchy Glonojad. Bardzo dziękuję za filtr. Paczka dzisiaj do mnie doszła. Nagrałem film bardziej z rozpakowywania, no ale no niestety okazało się, że głupi błąd zrobiłem i zamiast Suchy Glonojad to mówiłem cały czas Suchy Kirys. No i niestety pomyłka wyszła, więc dlatego nie opublikowałem tamtego materiału, bo nie lubię niczyjej nazwy przekręcać. A więc jeszcze raz mówię, przesyłka właśnie od użytkownika Suchy Glonojad dzisiaj do mnie doszła. Mamy filterek. Uśmiałem się naprawdę, rozpakowywując tą paczkę, bo nie wiem, czy uwierzycie, ale dokładnie taki sam filtr jest w akwarium 200 litrów. Taki sam. Więc <laughs> troszkę się uśmiałem, że akurat taki sam będę miał w dwóch akwariach takie same filtry. Akwarium nasze wspólne z tatą ładnie się krystalizuje i to mamy jeszcze taką dekorację znalazłem oprócz filtra w paczce od Suchego Glonojada. No i niestety to jest to, co paczkę przetrwało bezkolizyjnie, czyli filterek, to co chyba najważniejsze było z całej paczki. No i ta dekoracja też przetrwała, widzimy, cało. No niestety z jeszcze jedną dekoracją, która znajduje się tutaj, no to tyle szczęścia nie było, słuchajcie, bo to no ewidentnie się rozwaliło. Zobaczcie, mamy na cztery części. Także no niestety ta dekoracja aż tyle szczęścia w przesyłce nie miała, co dzięki Bogu filtr i ta druga dekoracja. Ale nic nie szkodzi, nic się nie dzieje, wiadomo, takie rzeczy się zdarzają. No i wiadomo, trochę przykro, trochę smutno, ale na pewno nie ma co z tego powodu jaj robić, bo to takie rzeczy się zdarzają i mówi się trudno, żyje się dalej, ale liczy się, pamiętajcie zawsze, czyjaś dobra wola i dobra chęć, a to, co najważniejsze z całej paczki, doszło. Myślę, że sprawny filterek, myślę, że na 100%, bo jeszcze go do prądu nie wpinałem, ale jest cały, więc zakładam, że na pewno jest też i sprawny. Także poza tą dekoracją, reszta cała naprawdę super, wygląda, że doszła tak, także no niestety o tym troszkę smutno, ale na szczęście to, co najważniejsze, wydaje się, że w porządku, a bynajmniej doszło w całości. A tak wygląda akwarium nasze wspólne z tatą, 200 litrów. Pięknie się krystalizuje. Tata zakupiliśmy w końcu oświetlenie, więc nie będzie w taki sposób. <laughs> Widzicie, trochę uśmiejecie się z oświetlenia, ale dzisiaj tata kupił belkę, dzisiaj doszła, więc zamontujemy tu coś konkretnego na oświetlenie. Także w tym filmie na tyle, do usłyszenia i cześć.